Jak Państwo wiecie, pan prezydent hobbista wręcza nominacje profesorskie. I uwaga, <clears throat> pan profesor nauk medycznych i nauk o zdrowiu, pan Piotr Gronek, napisał pismo do prezydenta Andrzeja Dudy. Szanowny panie prezydencie, przepraszam, przeczytam całe, bo jest po prostu perełką. Nie jest krótkie, ale musicie państwo posłuchać, bo warto. Dziękuję za zaproszenie w celu odebrania nominacji profesorskiej, którą zwyczajowo wręcza głowa państwa w uroczystej oprawie ceremonialnej w sali kolumnowej Pałacu Prezydenckiego, a co jest wyłącznie gestem symbolicznym następującym po merytorycznym i faktycznym nadaniu tytułu przez Radę Doskonałości Naukowej. Panie prezydencie, nie przyjmuję pana zaproszenia, gdyż nie wyobrażam sobie, bym mógł panu uścisnąć rękę i odwzajemnić uśmiech, którym zapewne by mnie pan obdarzył oraz jakąś zwyczajową wiązanką komplementów i życzeń. I nie chodzi mi o brak jakichkolwiek dostrzegalnych przymiotów pana intelektu, bo to nic wielkiego, wielu ludzi ich nie ma, ani o brak odwagi cywilnej, bo wielu ludzi jest także zwyczajnymi tchórzami i w niczym pan się tutaj w tłumie nie wyróżnia. Ani o to, że jest pan pospolitym partyjnym karierowiczem, bo to zjawisko dosyć powszechne i trudno tu zarzucać panu, żeby i w tym względzie wyróżniał się pan z tłumu karierowiczów. Ani o to, że powinien pan moim zdaniem piastować funkcję maksymalnie na poziomie gminy, powiatu, a nie wręczać nominacje profesorskie intelektualnej elicie kraju. Ani nawet nie o to, że traktował pan konstytucję tak, jak to robią pospolici przestępcy, bo nas pan do tego, podobnie jak cały pana obóz, przyzwyczaił i to nie jest zaskoczeniem. Najbardziej chodzi mi o to, że kompulsywnie i niezłomnie ośmiesza pan naszą ojczyznę. I podczas gdy prezydent sąsiedniego kraju z komika stał się mężem stanu i znaczącą postacią, pan dokładnie odwrotnie, skupiając się podczas przemowy na roli pauzy, ale niestety w istocie wzbudzając zażenowanie, wstyd i głębokie rozczarowanie. W odróżnieniu od wielu profesorów, którzy od pana nominacji nie odebrali i wyjaśnili powód publicznie, jak bardzo żałują, że omija ich ta wyjątkowa uroczystość, we mnie nie ma ani odrobiny żalu. Powiem więcej, zdjęć z pana prezydentem krępowałbym się wrzucić nawet tu, na Facebooku, bo to byłby w moim rozumieniu solidny cringe, zatem na co mi on? Na marginesie, panie prezydencie, nominację podpisuje pan Dera, więc może to on powinien je wręczać, a pan, panie prezydencie, wymyśliłby sobie jakiś gest chwały.
Okazywany z eleganckiego fotela lub nawet tronu. To by tu do pana bardzo pasowało. Z utęsknieniem oczekuję, aż w pałacu zajmie po panu miejsce prawdziwy mąż stanu. Z poważaniem profesor nauk medycznych i nauk o zdrowiu Piotr Gronek. No powiem szczerze, ręce się składają do oklasków, prawda?
Tak i